Kolejny test frytek, ale kolejny raz przewrotnie i zjem najpierw kalafiora. Ten błonnik w kalafiorze powinien mi zredukować ten wyskok glukozy po zjedzeniu frytek. Wcześniej, zobaczcie rolkę, tam mi wyskoczyło z tłuszczem od sera, tego jeszcze kotleciki, plus trzydzieści siedem miligramów. Tutaj mam tylko błonnik w postaci kalafiora, później zjem dwieście trzydzieści gramów frytek. Co będzie się działo z glukozą? Sprawdzę, jestem ciekawy. A kolejny test będzie pewnie solo, frytki solo. Zobaczcie na wykres, na krzywą glukozową. Jest ten skok, nie jest on jakiś oszałamująco wysoki, to jest plus trzydzieści pięć, ciut mniej, tak niecałe dziesięć mniej niż wcześniejszy test, gdzie zjadłem wszystko w miksie, kalafior, czyli błonnik, i on mi tą krzywą wypłaszczył na tyle, że ten poziom glukozy nie był takim skokiem. Natomiast tutaj, jak wrzuciłem wszystko do jednego wora w tym żołądku, to tutaj mamy te skoki, których powinniśmy unikać, więc opcja kalafior, frytki są zdecydowanie lepsze. Na tą chwilkę nie jest źle, zdecydowanie ryż jest zdecydowanie gorszy od frytek, to mogę zapewnić.